Brawo, brawo!
Mati, ty w nogi nie dostawisz.
Jedź, jedź sam na sam. Dobrze, brawo, Kapi, brawo, Kapi.
Mati! Boisz się kontaktu!
Ekstra, Eryk. Kuba ruch, Kuba ruch! Spokój, jest gra. Jest Antoś. Za plecy Antoś.
Bartek kryje od strony bramy.
Dobra, bomba. Dobra.
Moja!
Okej, wracamy na swoje. Brawo, Domi! Czas, dwóch jesteście!
Brawo, Nikodem!
Spokój, spokój!
Mati, wchodź! Zobacz, brawo. Mati, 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 coś jest? Powiedz mi, no bo ja dzisiaj 100 razy już twoje imię wymieniłem.
Środek Kapi.
Nikodem, środek.
Wyciągaj, wyciągaj.
Teraz, zobacz, zobacz. Kim on ma grać?
Jedź, jedź, jedź. Jedź! Eryk, za daleko od siebie byliście!
Zostań, zostań.
Bliżej siebie w asekuracji musicie grać z Dominem. Nie wychodź, nie wychodź teraz! Sekunda!
Wracaj! Wracaj!
Kapi, czas masz, przyjmij tą piłkę!
Nie ma z kim grać, nie spiesz się!
Spokój! Eryk albo Domi do krycia! Dziesiątka!
Jedź, jedź na niego!
Dawaj, Kasper, dawaj!
Wracaj, wracaj, wracaj! Graj!
Kapi bierzesz. Tam. Antoś, Antoś! Chodź, chodź tu. Albo dobra, Kuba, chodź tu.
Nikodem, kogo?
Antoś, drugi słupek.
W pole wejdź!
Ej! Co chcesz?
Dwa, dwa.
Nikodem, w pole!
Chodzimy, Kuba, wchodzisz, wchodzisz na główkę.
Nikodem!
Grała, pierwszy słupek, Antek drugi.
Kogo ty pilnujesz?
Kuba zostaje przy gościu.
Masz wzrost, pilnuj bramki!
Teraz, Kuba, teraz. Jeden.
Przemek, uważaj za plecy ci.
Dobre, dobre, brawo! O to chodzi, super!
Soszka, do środka, żabka, chodź, chodź, chodź Marcin.
Ustaw się Kamil przed polem karnym. Antoś, więcej pomacaj sobie.
Nikodem, staj na środku tam. Na środku, wyjdzie środek.
Dobra, teraz do swojego, do swojego.
Patrz.
Piła! Cudnie!
Wracaj.
Dobra piła! Ekstra!
Bartek przed niego.
Dobre, brawo! Spokój, gramy dalej!
Brawo, brawo Antoś, super.
Ekstra, brawo panowie! Tak jest, super!
Wyjdzie ktoś jemu do gry!
Panikują już, gramy swoje!
Ej no.
Anty! Brawo, brawo!
Soszka, złapcie tam tył. Co tam się dzieje w ogóle?
Jest mecz jak u nich. My mamy setki, oni strzelają raz. No. Ale tam też przecież, tam po 40 minutach powinno być 5-0 dla nas. A przegrywaliśmy 2-0 w ostatnim.
Nikodem, co tam robi?
O, jak się tylu nie strzela, to przeciwnik musi uwierzyć w siebie, nie?
Nikodem.
Teraz to mają wynik, to sobie mogą tak grać na kontrę takiego.
Zrób ruch tam, z kim ma grać? Brawo. Stepel, zostaw to. Nikodem, cofnij się, Soszka, przejdź tam do przodu.
Kuba idzie, dziesiątka, Kuba dziesiątka.
Zostań tam, Nikodem. Po linii gra.
Brawo Kuba!
Zobacz, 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 Franio, Franio, już do niego. Szybciej. Szybciej do niego, szybciej. Brawo. Dawaj, dawaj, Franek, patrz.
Jedź, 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 jedź! Jedź, Lery. Jedź do końca, jedź! Co ty grasz, jak tu nikogo nie ma? Zostaw, zostaw, nie Kuba. Plecy? Paul jest. Brawo, grała, bierzesz.
Franek, stań przed piłką. Stempel, przy słupku od bramki. Jeszcze krok.
Kubuś.
Franek, dojdź do muru!
Kubuś, musisz na dłużej, musisz pierwszy.
Krótki.
Kacper! Ten słupek złap tu!
Antoś, stoisz, nic nie robisz, stoisz.
Ten! Nie ten!
Dobra, dobra, dobra.
Kacper! Ten słupek, a nie tamten!
Lepiej.
Kacper, uważaj tutaj, bo będzie ci wlatywał z pola ta dziewiątka.
Dobra, dobra. Eryk, Eryk, przyjmij i dopiero.
Środek!
Brawo Antoś, bardzo dobry ruch.
Franek, Franek.
Gramy MKS, gramy, kurna, do końca.
Jedź, jedź.
Graj, korzyść, korzyść!
Ekstra.
Wyjdź mu! Wybij to, Bartek, zobacz, bo masz krycie!
Drugie!
Żabka!
Brawo, brawo, spokój, jedź, gramy, gramy klepę.
Wracaj, Żabka, do niej, za nim. Z kim ma grać?
Ta, spokój.
Kto tu gra w ataku?
Sekundna, Kuba, ruszasz. W miejscu wszystko jest, Kubuś. Jest linia, jest linia.
Mati, graj w tym, a zobacz!
Nasza. Kapi za miękko. Jest Antoś. Jedź. Jedź Antek na gazie. Ręka.
Z kim ma grać? Zamień!
Panie, no bramka to jest.
Za wcześnie.
Gra.
Panie sędzio, 9 minut graliśmy.
Toszka, zagraj na stoperze. Na stoperze. Kasper w środku. Mati do środka. Wiktor na lewą.
Gramy dalej, panowie, ekstra. Gramy dalej, swoje, to samo.
Stempel graj na prawej. Albo ten.
Antoś na drugą stronę.
Jura, chodź tutaj na prawą. Stempel do ataku.
To nie...
Stempel do ataku.
Dalej jest środek.
Bramkarz?
Uważaj, uważaj, bo ci zaraz taki mega.
Nie dochodź do niego, sam teraz.
Gdzieś tylko Piotrek do końca.
Antoś, stoisz, Antoś! Antoś, ty musisz dać sygnał po piłkę! A nie Dominik wymusza zagranie.
Pelej, graj tam, graj tam, graj tam. Zostawi. Jura! Zobacz, bo teraz strata będzie w środku i nie ma nikogo. Tam będzie walka. Zobacz. Bartek! Pięknie! Chodź Bartek, zobacz, z kim on ma grać! Widziałeś? Bartek! Z kim on ma grać, się pyta!
Spokój! Organizować się szybciej w kryciu!
Soszka, Soszka, dalej, dalej.
Bartek, wejdź tu trochę na panie.
Kacper, wejdź tam!
Dobra, Kuba, w prawo troszeczkę.
Kacper, wejdź na głowę!
Wejdź, Kacper.
Jedź, jedź, Bartek, jedź!
Dawaj, Kacper, nie bój się!
Wracaj! Wracaj! Stempel, zostań!
Ruch!
Kurwa, no zobacz do niego, gdzie jest. Trzeci raz.
Bramkarz gra! Spokój! Brawo! Przechodź na!
Wracaj, Jura! Wracaj!
Jest, jest, jest!
Brawo!
Dawaj, Kacper, dawaj, nie bój się!
Jedź!
Dobra, spokój, czas.
Brawo, Bartek. Dobrze, brawo, teraz spokojnie. Piotrek, biegaj tam. Musicie nadążać za nimi. Zobacz, Stempelek. Kacper!
Gramy, gramy.
Zobacz! Stempelek, bliżej środka. Bliżej środka!
Ustaw piłkę.
Jura.
Kuba, rób za Kapiego.
Za plecami masz Jura z gościem.
Brawo, Domi.
Nie daj! Nie daj, Bartek! Jeden!
Jest, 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 jest!
Teraz Mateusz dojdź!
Brawo! Spokój!
Grajcie mi wyżej, Kacper środek ogarnij. Mati, co się z tobą dzieje?
Spokój, Eryk, spokój!
Piotrek, dalej graj! Kacper, dojdź bliżej szóstki!
Dobra, dawaj się. Peter gra. I już, ruch, Piotrek, pokazuj się.
Dalej, Bartek.
Piotrek, wolne pole.
Wracaj.
Tam! Strzał!
No dobra. Chodź!
Nie no.
Wyjdź do niego szybciej!
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, zobacz, co się
Dawaj, dawaj, Stefan, zastaw, zastaw, Stefan.
I ma grać Peter znowu!
No jo, spokojnie, graj.
Plecy! Ekstra, jedź Piotrek.
Na bok, na bok, na bok. Spokój, na bok. Dobrze.
Zobacz, zobacz Juras!
Kapi jest, kapi jest.
Zobacz tam! Ja nie wiem, czy ja go tak wytrzymam.
Jest Pepa.
Zobaczcie, czy wy nie widzicie, co się dzieje?
Uderz.
Na kogo piłkę dałem?
Złap.
Szybciej!
Dobre, dobre, spokój, Antoś, po piłę! Jest strona, Antoś. Jest, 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 brawo, brawo, brawo!
Zobacz, co się dzieje pod bramką.
Poruszaj się chwilkę i wejdziesz tam na prawo. To jest kara!
Kurwa mać.
To jest kara! Uważaj, szykuj się.
No co mam ci trenerze, graj na razie, a nie trenerze. Zobacz, złap środek. Co ty robisz w ogóle? Do straty piłkę masz taką? Słabo, tak słabo. Zobacz, co się dzieje, Bartek!
Peter z tyłu!
Mati, obudź się w końcu. Już godzinę prawie grasz. Zobacz, Bartek, tam masz. Franek, chodź tu bliżej. Piotrek, graj z przodu do każdej piłki ojciec.
Błażej, na środek. Albo inaczej. Miki na środek. Antoś, chodź. A Błażej na prawo. Chodź, Antek. Antek!
Piotrek. Żabcia, w środku graj.
Super, super. Bierz, Błażej, bierz nasza! Zastaw się!
Wybij! Wyskocz! Wyskocz! Piotrek, idź do ataku.
Ale już poszedł, nie?
No już Franek do końca!
Jest Kuba!
To powinno być na cały mecz.
Jedź, Piotrek!
Czas!
Spokojnie, jeden. Druga twoja. Kuś, Mikuś.
Dobrze, dobrze. Łap tam, Mati.
Antoś, no stratę robisz, jak robimy kontrę tam.
Piotrek do przodu!
Na aucie. Piłka ci się nie trzyma przy nodze cały czas. Brawo! Mijaj go!
Brawo! Czekaj, czekaj!
Kubuś! No do lewej go mijasz, masz pustą!
Cofnij się do tyłu. I teraz graj mocno. Graj mocno.
Super Miki akcja, brawo Błażej! Tak.
Jedź, Bartek, jedź.
Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy z piłą.
Mati! No nie odstawiaj nogi po raz czwarty, no!
Kapi, trzecia klepka, trzecia do nich.
Wyjdź się dalej do krycia!
Przekątna. Góra, góra, góra! Graj z Erykiem! Szybciej, graj!
Zobacz, Bartek! Mati!
Wjeżdżaj Kuba, wjeżdżaj Kuba! Przekątna!
Wyskocz, Bartek!
Dobre, dobre, brawo!
Jezus!
Błażej!
Panie sędzio, minęły 3 minuty. Piotrek, graj! Chodź tu! Zobacz, złap kogoś!
Siedzimy na nich 35 minut już.
Franek!
Ale nie możemy bramki strzelić. Przed! Przed!
Mati!
Jest Eryk na strzał!
Zagrasz dzisiaj coś, jedną piłkę tam dla stempla. Co? Żabka! Jedną piłkę dla stempla!
Tak myślałem.
No toż do przerzut dokłady na centymetr.
No.
Spokojnie.
Dobra, gramy dalej swoje, gramy, gramy, gramy.
No.
Uważaj tam, Frania. Kacper, Kacper, zagraj bardziej do Mati, niech bardziej do przodu zagra, pilnuj tego, Kacper.
Do niej ósemka.
Kacper, Stempelek, tam cały czas lepszy ostatni.
Błażej, troszkę bliżej Mikiego. Dobra, dobra, Kapi w prawo troszkę.
Uwaga, Piotrek. Na sędziego zagraj.
Chyba ten falował to wszedł?
W lewo, Kapi, w lewo.
Ile miał? 3 czy 2? 3. On bardzo szybko zrobił.
A kto walczy?
A bardzo szybko chyba, co nie? Może 5... 9 minut się to jest dość dziwnie, co nie?
Wracaj, wracaj!
Noga. Na lewo, na lewo! Graj, graj, graj.
Jedź, Bartek, jedź!
Spokój, spokój.
Jedź sam, z wrzutką!
Poszła.
Wracaj, Mati!
On odbija to. Patrz.
Oluś, na boki wybijamy piłę.
Bartek, już dalej, Kacper!
Kapi, gramy.
<laughs>
Na Kapiego, na Kapiego. Zastawka, jest Miki do klepki. Była na Kapiego.
Jakaś piosenka?
Raz. Spokój. Rośnie.
Ja bym grał.
Ja pierdzielę, no zamach, zamach robisz i co z tego mi zamachu jest?
Przekątna.
No.
Jedź Stempelek. Czas był. Nie ma takich piłek.
Gramy, walczymy! Daj na bok!
Stempelek.
Jest Błażej.
Powiedz mu, że ma czas.
Jedź sam.
Zobacz. Nie na raz.
Brawo! Strzelaj! Dobra, wracamy.
Zobacz, chodź, zobacz, chodź. Kurde, no. Jedź Piotrek! Zostań, zostań. Bartek, Bartek.
Do piły! Brawo, piła! Hej!
Dobra, Kacper.
Brawo, Piotrek.
Chodź tutaj.
Ekstra, nasz tygrys.
Kacper, Kacper. Przyłóż to mocno i koniec.
Na gwizdek gramy. Kapi, Błażej, Kuba w murku, reszta kryje.
Franio, Franio, chodź tutaj.
Miki do okrycia!
Dobra. Nikodem. Uważnie. Franio.
Miki nie!
Kacper. Ale weź rozbieg i uderz to.
Za murkiem!
Rozbieg, weź i uderz. Brawo.
Johnny, daj piłkę! Dobra.
Chodź, Nikodem. Dobra, Nikodem tam uważnie. Piotrek, Nikodem, tak żeby zagrał. Piotrek, stań tam, żeby nie dograł. Nikodem dalej.
Gramy MKS do końca, gramy skupienie tam.
Tam i szerzej. Bartek, dalej, dalej. Franio, dalej, bliżej. Starczy, Kacper dalej. Tutaj, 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 tu, tu.